Państwu, witamy w Dorożkarni. Szanowni Państwo, zrobiliśmy dzisiaj taki wieczór miniatur. Dwie 25-minutowe w zasadzie etiudy młodych ludzi, którzy zaczynają swoją pracę nad spektaklami. Bardzo zróżnicowane. Powiem najpierw o drugiej części. Wystąpi gościnnie również mój zespół, który działa w Domu Kultury Bielany. Przygotowaliśmy Daniła Harmsa BAM na motywach jego sztuki oraz poezji. A jako pierwszy wystąpi Teatr Fiakier, Gospodarz, który przedstawi wiersze Andrzeja Bursy, tytuł Nauka chodzenia. Nie oczekujmy, Państwo z reguły przygotowani są do tego, że tutaj wystawiamy duże widowiska w kostiumach. No czasy są jakie są, także dzisiaj zobaczycie tylko samych młodych ludzi, prawie gołą scenę. Myślę, że docenicie ich pracę nad warsztatem i umiłowanie teatru. Zaczyna Teatr Fiakier, Bursa, Nauka chodzenia.
Na początku było tak, jak przypuszczałem. Bicie, lodowaty prysznic.
Cuchnące towarzystwo natchnionych rękodzielników z prowincji.
Aż przyszedł dobry psychiatra.
Nie zadawał głupich pytań.
Nie znęcał się.
Na długich, długich sznurach pozwalał do woli latać nad ogrodem.
Długość sznurów przekraczała wysokość najzawrotniejszych pułapów naszych wizji.
O! Dobrze nam było! Doktor jeszcze zachęcał!
Wyżej! Wyżej! Dzieci!
O! Dobrze nam było.
Ta metoda nazywa się wiatroaeroterapia.
Wiatrapia.
Aerapia.
Ja. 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 Ja.
Ja.
Ja. Ja.
Ja.
Ja.
Ja.
Ja.
Za darmo nie dostaniesz nic ładnego.
Zachód słońca jest za darmo.
A więc nie jest piękny.
Ale żeby żygać w lokalu Prima Sorta, trzeba zapłacić za wódkę.
Ergo, klozet w Tancbudzie jest piękny, a zachód słońca nie?
A ja wam powiem, że bójda. Widziałam zachód słońca i wychodek w nocnym lokalu. Nie znajduję specjalnej różnicy. Życie moje, życie moje, życie moje, życie moje, życie moje.
Chlip, chlip, chlip.
Dla poety Zakopanej.
Chlap, chlap, chlap.
Siedzimy wieczorami.
Chlup.
Poety Zakopanej.
Chlup, chlup.
Siedzimy wieczorami.
Dla poety Zakopanej.
Mamo, daj mi chleba z serem.
Siedzimy wieczorami.
Poety Zakopanej.
Mamo, daj mi chleba z serem. Nie ma mamusi?
Nikt ci nie da chleba z serem.
Gdy ci się wszystko znudzi,
Spraw sobie aniołka i staruszka.
Gdy ci się wszystko znudzi, spraw sobie aniołka i staruszka.
Gra się tak.
Podstawisz staruszkowi nogę, żeby wyrżnął mordą o bruk.
Dasz aniołkowi 5 groszy.
Podnosi główkę.
Stłuczesz kamieniem staruszkowi okulary.
Aniołek spuszcza główkę. Ustąpisz staruszkowi miejsca w tramwaju. Aniołek podnosi główkę.
Wylejesz staruszkowi na głowę nocnik.
Aniołek spuszcza główkę. Powiesz staruszkowi szczęść Boże! Aniołek podnosi główkę.
I tak dalej!
I tak dalej!
Potem idź spać!
Przyśni ci się aniołek
lub diabełek! Jak aniołek?
Wygrałeś!
Jak diabełek? Przegrałeś!
A jak ci się nic nie przyśni?
Remis. Czy twój ojciec pali fajkę? Czy twój ojciec pali fajkę?
Tak. Mój ojciec pali fajkę.
Yes, my father smokes the pipe. Powtórz to zdanie.
Yes, my father smokes the pipe.
Powtórz to zdanie.
Yes, my father smokes the pipe.
Powtórz to zdanie.
Yes, my father smokes the pipe.
Otworzy ci ono okno na świat. Gdy będziesz siedział na Broadwayu, w barze piękniejszym niż oczy szatana, spytają cię niezawodnie, czy twój ojciec pali fajkę. Wtedy odpowiedz z uśmiechem.
Yes, my father smokes the pipe.
Z uśmiechem.
Yes, my father smokes the pipe.
Widzisz? Jakie to będzie cudowne?
A ja chciałbym być poetą.
Ze wszystkich świętych katolickich najbardziej lubię Józefa. Bo to nie był żaden masochista, ani inny zboczeniec. Tylko fachowiec. Zawsze z tą siekierą. Bez siekiery chyba się czuł, jakby miał ramię kalekie. I chociaż ciężko mu było, wychowywał dzieciaka, o którym wiedział, że nie jest jego synem, tylko Boga. Albo kogo innego? A jak uciekali przed policją nocą w sztafażu nieludzkiej architektury Ramzesów, stąd pewnie policjantów nazywają faraonami. Niósł dziecko i najcięższy koszyk.
Tyle miałem trudności z przezwyciężeniem prawa ciążenia. Myślałem, że jak wreszcie stanę na nogach, uchylą przede mną czoła, a oni w mordę.
Usiłuję po bohatersku utrzymać pionową postawę i nie wiem, co jest głupiś, mówią życzliwi. Najgorszy gatunek łajdaków. W życiu trzeba się czołgać. Czołgać. A więc kładę się na płask. Z tyłkiem anielsko głupio wypiętym do góry i próbuję. Od sandałka do kozaczka.
Zaczka.
Od bucika do trzewika.
Trzewika.
Uczę się chodzić po świecie.
Uczę się chodzić
Do trzewiczka. A ja chciałbym być poetą. Ja chciałbym być poetą. Bo dobrze jest poecie. Bo u poety nowy sweter. Zamszowe buty i piesek seter.
Z dziećmi trzeba surowo. Zamiast płaszcza łach. Ubierz łach. Zapnij łach. Szanuj łach. Ten łach to moja praca, moje wyprute żyły. Ten łach, moje stracone złudzenia. Moje niedoszłe posłannictwo, moje złamane życie. Moja martwa perspektywa. Wszystko ten łach. Ubierz łach. Zapnij łach. Szanuj łach. Ubierz łach.
Łach. Zapnij łach.
Szanuj łach.
Ubierz łach.
Ubierz łach.
Zapnij łach. Szanuj łach.
Życie moje.
Ubierz łach.
Życie moje.
Zapnij łach.
Życie moje.
Szanuj łach. Ubierz łach.
Życie moje.
Zapnij łach. Szanuj łach.
Życie moje.
Ubierz łach.
Życie moje.
Zapnij łach. Szanuj łach.
Życie moje. Życie moje. Życie moje.
Roznieciliśmy nasze ognisko.
By odgrodzić swoje wieczory od ludzi wszystkich jak od chorych.
Niech się kołysze i błyska.
Niech złote śpiewają iskry.
W naszym
ognisku.
Siedzimy wieczorami.
Coś niedobrze się dzieje.
Płomień gaśnie. Ciemnieje.
Kopeć oczernił pokój.
Pyta żona.
Co ci, kochany?
Daj mi spokój.
Wiem, czemu smutno, mój drogi.
My lubimy bardzo czworonogi. Zwierzę, przyjaciel człowieka. Już na ulicy, para, para, para. Jestem jednym krokiem, para, pa, pa, para, pa, pa. Calutkie miasto przemieszam szerokie. Siłap, siłap, I wracam.
Siłap, siłap.
Z ogromnym kotem pod pachą.
Siedzimy wieczorami.
Coś niedobrze się dzieje.
Kot straszy bursztynowym okiem.
Płomień gaśnie.
Ciemnieje.
Oglądamy malarstwo włoskie.
Rany boskie, jak nudno.
Nudno.
No. Mówię.
Rady nie ma.
Widać się do siebie nie nadajemy.
Koniec z naszym ogniskiem.
Ale sprośmy jeszcze na ostatek wszystkich naszych starych kameratów.
Ze szkolnej ławy!
Z popijawy!
Zrobimy Przyszli goście!
Panna Natalia!
Się rozkłada.
Z prostych opowieści.
Chwalimy życie z całej mocy.
Śpiewamy pieśni.
Do północy.
Pierwsza.
Goście już za progiem.
I cóż, moja droga?
I nam trzeba zbierać walizki. Ale popatrz. Popatrz, jak się kołysze i błyska. Wielkim ogniem, słoneczną iskrą.
Nasze ognisko. I nasz kot jest bardzo piękny z tym bursztynowym okiem.
Bardzo piękny.
Bardzo piękny. Bardzo piękny. Bardzo piękny.
Bardzo piękny.
A ja to chciałbym być poetą. Bo dobrze jest poecie. Bo u poety nowy sweter, zamszowe buty, piesek seter. I dobrze żyć na świecie. Ja chciałbym być poetą, bo byczą poety, bo u poety cztery żony, a z każdą dawno rozwiedziony. A ja lubię kobiety. Ja chciałbym być poetą. Może mnie przecież przyjmą. Bo dla poety Zakopane. Nie trzeba wcześnie wstawać rano. A wstawać rano zimno. Bo fajno jest poecie. Nie musi w biurze ślipić. I fuk mu cała dyscyplina!
Tylko gitara i dziewczyna i złote gwiazdy liczyć. I mylić się i liczyć. I liczyć wciąż od nowa. Na ziemi, w drzewie i w błękicie. Trudnego szukać słowa. I martwić się i gniewać, bo ciągle jeszcze nie to. I ciągle baczyć. Ciągle patrzeć.
Ja nie chcę być poetą.